W zażartej walce udaje się piechocie poczynić wyłomy w umocnieniach tureckich. Na to czekała jazda. Szybko wdziera się do obozu. Tureccy spahisi dzielnie się bronią, lecz i oni wkrótce ulegają. Przerywają walkę i uciekają śladem piechoty w stronę mostu, by przedostać się przez rzekę do Kamieńca. Niestety, most stale ostrzeliwany przez polskie działa osłabł na tyle, że nie wytrzymał ciężaru uciekających w panice Turków i runął do rzeki. Pozostali na brzegu, pełni trwogi, nie widząc dla siebie miłosierdzia, rzucali się do wezbranych wód Dniestru. Ci, co przeżyli, ścigani byli aż do samych murów kamienieckiej twierdzy.